Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj gramy w Transport INC, jak już widać. Dlatego lecimy od razu bez zbędnego przedłużania. Zazwyczaj tyle trwa. Zaczniemy sobie tak na Śląsku. Tutaj jest, niech tak jest jak jest. Nieskończone. Dobra, lecimy. Zaczniemy sobie na Śląsku. Przeciwników niech będzie 4. I lecimy. Na bieżąco będę tłumaczył, o co chodzi w tej grze. Gra mniej więcej polega na tym, żeby po prostu prowadzić transport. I za zadanie tutaj na przykład na tej mapie akurat naszym zadaniem jest uzbieranie pieniędzy miliarda. Uzbieranie miliarda jest naszym tym celem. Wadowice. Jest miliarda naszym celem. I mamy nieskończoność pieniędzy, inne takie jakieś takie różne rzeczy. Tak, zaczynamy od Śląska, bo tak stwierdziłem. I tak, klikając sobie, ja może sobie czas zatrzymię. Oj, przepraszam, nie wyciszyłem telefonu. Klikając sobie, załóżmy na Śląsk, na Śląsk, na Katowice, ono będzie, wyświetli nam się, gdzie jest coś doprowadzone. Na przykład z Katowic do Krakowa chce jeździć 62 zwykłych pasażerów oraz 19 pasażerów pierwszej klasy. I na przykład z Katowic do Rybnika chce być, no po prostu jest do przewiezienia 120 towarów. I tak, niektóre miasta mają przy sobie właśnie taki samolocik, to oznacza, że tu można samoloty i w zależności od wielkości samolotu to jest też wielkość lotniska. Jeżeli się mylę, to przepraszam. I myślę, żeby tak na jeden odcinek jedno województwo ogarniać, myślę, żeby tak 16 odcinków z tej serii zrobić. Zobaczy się jeszcze, nie? Więc tak, zrobię trasę do Rybnika w sumie. I tak, tutaj klikając mamy zakładkę, mamy samochody różnego rodzaju, autobusy do przewozu towarów, mamy transportery towarów, tutaj mam pociągi, to trzeba odblokować sobie licencję za 200 tysięcy oraz samoloty za 800 tysięcy licencja na pasażerskie i osobno-towarowe. Dobra, ile tu chciało jeździć ludzi? Pół towarów? 120, czyli jakbym puścił taką ciężarówkę, to powinno być git. I teraz tak. Było widać tutaj, że ciężarówka ma pojemność 90, a sama w sobie ciężarówka wiezie tylko 43. Tutaj jest w prawym dolnym rogu takie coś. Tutaj jest cena za ile, no tutaj piszę, koszt transportu towaru za 100 km na tej trasie. I im zmniejszając cenę, będzie woził po prostu więcej towarów, bo będzie mu się bardziej opłacało. Dam tryb turbo. Tutaj prawdopodobnie będę w tej grze dużo też przybliżał i montował tutaj dużo tego przybliżania, oddalania i tak dalej, żeby po prostu fajnie, lepiej mi się tłumaczyło i żeby było wiadomo, żebyście po prostu wiedzieli, o co chodzi, nie? Więc tak, on nam tu zarabia jakieś tam pieniążki, tu można zobaczyć, gdzie to się robiło, tutaj.
On nam zarabia za bilety, jest dobrze, prędkość taka sobie, ale jest git. I zarabia nam, gdzie to piszę? Zysk netto ogółem to jest 3000, to na początek to jest całkiem, całkiem. Oraz później każdy pojazd ma swoje ulepszenia. W tym przypadku ta ciężarówka, mogę ulepszyć jej zwiększoną, mogę jej zwiększyć pojemność. Dodatkowa przyczepa tutaj, to <laughs> myślę, ciekawe jakby to wyglądało w Polsce przyczepa, <clears throat> tir dwuprzyczepowy. Ale tak, tutaj mogę za 20, a za 80 aż tysięcy dokupić drugą przyczepę i będę miał plus 30 do bazowej pojemności, gdzie bazowa pojemność wynosi 90. Tak? 90? 90. I oraz jest tutaj ulepszenie silnika, czyli prędkość po prostu plus 10 km na godzinę prawdopodobnie. <clears throat> Dobra, trzeba ogarniać szybko kolejne trasy, żeby jeszcze zarabiać tutaj. Z Częstochowy do Katowic, zwykli pasażerowie, tacy... Ni to klasa premium, ni to nic w sumie. O, i jest smutna buźka, czyli że mają za drogie bilety. To do 40. Będzie dobrze? Jest jak najbardziej dobrze. Samochodzik zarabia. A, i tutaj też jest tutaj w prawym górnym rogu jest też inne firmy, moja konkurencja. No i po prostu klikając tutaj mogę wykupywać ich udziały, nie? No ale to działa tak, że potem po prostu przejmuję ich firmę. Tutaj jest pożyczka. Tutaj są jakieś cele, które można osiągnąć. Na przykład zostań miliarderem, mistrz transportu, ostatni na banku boju, na placu boju, czyli że muszę wykupić wszystkich tych, to jest pierwsze. Drugie, muszę zarobić miliard. Najlepszy przeciwnik to jest ten niebieski, o kurczę. I najwięcej transportowania ładunków i pasażerów. Tutaj na przykład jest nowa spółka zależna, ja tego nie używam. To jest, że automatycznie nam się to wszystko dzieje. Tutaj jest przestrzeń biurowa dla tych spedytorów i kierowników. No właśnie, nie powiedziałem jeszcze. <clears throat> Każdy transport ma na przykład swoją zajezdnię, teraz ją kupię. I tutaj jest zajezdnia drogowa. Na razie ta ma dwa miejsca i tutaj jest możliwość ulepszenia i czasu, i pojemności tej zajezdni. I właśnie ci ludzie, ci oni są fajni, bo przypisuje się do nich samochody, pojazdy, po prostu do tych się przypisuje samochody, do tych pociągi, do tych samolotów i tam się ustawia. Na przykład jak będzie już 40% zostanie, 40% już jest tylko sprawny ten pojazd, nazwijmy to. Tutaj piszę taki zielony pasek, jest to jest procent zużycia. Im oczywiście ten mniejszy pasek, im bardziej czerwony, to tym gorzej. I właśnie im będzie mniejszy ten pasek, to można ustawić, że tam na jakimś procencie kierownik będzie wysyłał ten samochód na naprawę do zajezdni. I tutaj potem można wybrać naprawę gruntowną lub inną. Dobra, mamy tutaj inne miasta, ale na razie chciałem tylko to województwo ogarnąć, ale widzę, że tutaj te... O, tu jeszcze można coś spróbować. Z Rybnika do Skoczowa. No, nie wiem, może się odmienia Skoczowa, nie wiem. Poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli ktoś to ogląda.
Święcim. No nie, no tu by się przydało kupić gdzieś Wadowice, to będzie ciekawe. <clears throat> Tak. Tutaj jak widać już się inni wykupują, oni są, widzę, strasznie agresywnie, a ja tutaj na spokojnie chcę to zrobić, wszystko wytłumaczyć. No ale tak, dobra, kupię ciężarówkę. Ciężarówkę, tak, ciężarówka na ludzi. Samochodzik kupię jakiś na ludzi. Tylko jak uzbieram te pieniądze, to chwilę może potrwać. Myślę, żeby te odcinki tak trwały po 10-15 minut, żeby to się fajnie oglądało i żeby się chciało też to oglądać. No, on tutaj teraz będzie śmigał. Spróbuję podnieść te ceny, może będzie tak, nie wiem, o te 3 może spróbuję podnieść. No, 90 jest full. Ten jeździ na full, więc ładnie. Dobra, muszę uzbierać 20 tysięcy i kupię to. Następną zakładką, jaka jest, to jest po prostu spis miast i spis zajezdni, spis miast, w których znajduje się moja zajezdnia. I na przykład mam jedyne miasto, jakie jest moja zajezdnia, czyli Katowice. Ja mogę to zlokalizować, nie? Tutaj mam moje wszystkie pojazdy drogowe, torowe i ten powietrzne, że tak to nazwę. Tutaj mam moją siatkę połączeń, mogę sobie zobaczyć. Tutaj na przykład jest zysk 34 tysiące, Katowice Rybnik, ten towarowy samochodzik mi tu zarabia. I z Katowice do Częstochowy zarabiam 17 tysięcy. Tutaj jest potem kolejowo ogólnie i tu chyba nawet o hubach pojawią się w tworzeniu. A to ja nawet nie wiem, co to jest, jeszcze tego nie próbowałem. I właśnie, tutaj też trzeba dbać o wypłatę dla swoich kierowców, tutaj w tym przypadku autobusów, żeby nie strajkowali, że za mało zarabiają. Tutaj jest ten kierownik, no to chyba wszystkie opcje wytłumaczyłem już. Mam lekki katar, więc mogę też dziwnie brzmieć, <clears throat> ale to też mogę brzmieć dziwnie, bo na nowo OBS-a zainstalowałem to. Nagrywam to na świeżo, po bardzo długiej przerwie. Musiałem wszystko ustawiać od nowa po formacie kompa, więc przepraszam za ewentualne dziwne brzmienie. Tam można sobie porównać z innymi filmami, ale już, dobra. Zmniejsza o to. Kupię taki lepszy busik w sumie, niech jeździ ze Skoczowa do Rybnika. Nie jeździ pełen, dlatego zmniejszę cenę do 45. Powinno bardzo dobrze działać. I działa, więc tak. To by było na tyle, takie ogólne zasady mniej więcej tej gry, no bo tutaj już widzę, no jeszcze mogę tych pasażerów premium, ale to jest bardzo drogie, 36 tysięcy autobus kosztuje. No jedynie tutaj na Śląsku za dużo widzę połączeń zrobić nie mogę, no bo tutaj mam ogarnięte mniej więcej, tutaj też, no stąd nawet nie chcą po Śląsku jeździć. Załączyłem sobie tylko mapę Polski, ale oczywiście jest, bo kupiłem sobie DLC za tam kilka złotych dosłownie. I o, właśnie, samochodzik się zepsuł i muszę go przeciągnąć do zajezdni. I kupiłem tą grę ogólnie na promocji, kupiłem sobie razem z DLC i mogę sobie wybrać, że gram tylko na jednym kraju. I ja myślę, żeby to zrobić tak, żeby po prostu ukończyć całą Polskę i potem po prostu, nie wiem, na przykład głosowanie w komentarzach się zrobi na ostatnim odcinku, się wybierze kraj, który będzie w następnym sezonie. Można tak zrobić. Dobra.
Wakacje. O, też są eventy takie na przykład. Nie ma helu, ale szkoda. <clears throat> Tutaj na przykład są, o, pięknie to widać. Jest koncert i na przykład do tego miasta, do Pieniężna jeździ więcej ludzi, nie? Ponieważ jest koncert. Tutaj jest na przykład trzęsienie ziemi, nie wiem dlaczego tutaj takie coś, ale no. Są eventy trzęsienie ziemi, czyli że po prostu ludzie się stąd wynoszą do wszystkich okolicznych miast. Remonty dróg, które tutaj jak się najedzie właśnie pisze, ile to będzie trwało i tutaj powoduje to spowolnienie pojazdów, które tędy przejeżdżają. No a tu jest takie stałe zamknięcie, więc się nie da przejechać i ono też jest okresowe, wszystko to jest okresowe. Tutaj na przykład jest mecz, to też <clears throat> jak więcej ludzi chce tu jechać, tutaj to samo. Tu są na przykład wakacje, czyli zwiększona jest jakby ilość ludzi, które chcą jeździć do tej miejscowości, do tego miasta, ponieważ to jest jakaś miejscowość wakacyjna. Więc no. Postawię jeszcze taki autobusik klasy premium, niech tu jeździ. Zmniejszę cenę, bo jest bardzo drogie. 75 powinno być dobrze. Jest i dobrze. Dobra, to dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli ktoś wytrwał do tego momentu, to proszę napisać w komentarzu #Śląsk. A ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Żegnam, papa. No na tyle ode mnie na dziś. Dziękuję wam bardzo, papa.